No często klienci chcą kupić nóż i nie wiedzą, co to jest oś wrzeciona. Teraz ja przykładowo pokazuję. Wbijamy kieł w konika na tokarce, troszeczkę odsunę. Nóż mocujemy w imaku. No i czubek noża, górna krawędź musi się pokrywać idealnie ze środkiem kła. To jest oś wrzeciona. A jak to sprawdzić? Później trzeba po prostu, tylko ja tutaj na tym nożu przykładowo wyjmuję i tutaj mamy czubek. Wysuwamy suwmiarkę. Hmm. Wysuwamy suwmiarkę. Teraz może światła troszeczkę. O. Wysuwamy suwmiarkę i suwmiarką mierzymy, mierzymy równiutko do tego czubka. Od tej płaszczyzny do, czub, do górnej płaszczyzny y, ostrza. I wtedy odczytujemy. U mnie jest dwadzieścia trzy. I to trzeba sobie zapamiętać przy każdym nożu w ten sposób ustawiać. Ile mamy do osi? Jak ja się pytam, czy coś, to dobrze, żeby wiedzieć. A to dobrze i dla samemu. Niektórzy to sobie po prostu zapisują na maszynie i to jest wymiar do końca żywota maszyny. Chyba że robimy remont, no wtedy ten wymiar się zmienia, przeważnie się zwiększa. A tak to jest oś wrzeciona. Ten sam, ten sam wymiar w osi jest we wrzecionie. Także no, można i innym sposobem. Można też na przykład zamocować sobie jakiś kieł przeszlifowany w, w uchwycie tokarskim i tak samo sobie sprawdzić. Albo tak, albo tak. Obydwa sposoby są dobre. Oś wrzeciona tokarki.